Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten materiał, to jest typowanie gali UFC Vegas 107, ale umówmy się szczerze, to nie jest najlepsza karta walki. Ja nie poświęcę tym pojedynkom za dużo czasu. Oczywiście postawimy kupon na Fortunie u naszego partnera. Pamiętajcie, że hazard wiąże się z ryzykiem, żeby grać odpowiedzialnie i tylko w legalnych źródłach, że to rozrywka dla osób pełnoletnich, a grając w Fortunie, gracie właśnie w legalnym źródle i tam kursy i bet buildery na UFC Vegas 107 już na Was czekają, a jeżeli jeszcze nie macie tam konta, to klikając w link w opisie czeka na Was dobra oferta na start z zakładem bez ryzyka do 100 zł. Natomiast wracając do tej karty, to umówmy się, gdyby nie pojedynek Mateusza Gamrota z Ludowitem Kleinem, to pewnie w ogóle byśmy na nią z ciekawością nie zerkali. Tam się posypały starcia z dwóch, zestawiano jedno i tak dalej. No nie jest to najbardziej porywająca karta walk, więc ja też jej zbyt dużo czasu nie poświęcę. Oczywiście postawimy sobie kupon, wytypujemy ją na stronie MMA Wyniki, do czego Was również zachęcam. Strona MMA Wyniki, tam rozbudowany typer, zgarniajcie punkty do rankingu i nowość, bo może jeszcze nie wszyscy o tym wiecie, od 2 tygodni to chyba u nas funkcjonuje. Przy okazji oglądania gali UFC Vegas 107 możecie sobie to wypróbować, czyli punktacja rund. Jak wy widzieliście punktację i konfrontować ją na przykład potem z punktacją sędziowską, czy też z innymi użytkownikami, więc taka opcja na stronie przy przycisku typu jest również punktuj walki. Będziemy robili live'a od karty głównej z gali UFC Vegas 107, więc też będę Wam pokazywał, jak to wygląda, ale zachęcam do użytkowania tej opcji, no ale tymczasem przejdźmy już do tego, co wydarzy się na karcie głównej, a potem przelecimy przez całą kartę walki już na stronie MMA Wyniki. Kartę główną gali UFC Vegas 107 rozpocznie nam pojedynek Zachariza z Duszko Todorowiczem. No i trudno tutaj nie faworyzować Zachariza. Jest duży, sprawny w stójce, mocno bijący, a Duszko Todorowicz jest szklany. Ma wątpliwej jakości szczękę, będzie wdawał się w wymiany, no i ciężko tutaj nie faworyzować Zachariza. Oczywiście Zacharis nie jest zawodnikiem wybitnym, ma też swoje luki, które Duszko Todorowicz mógłby wykorzystać, ale tam poza szklaną szczęką Fight IQ też raczej nie domaga, bo gdyby Duszko Todorowicz powalczył o sprowadzenie tej walki do parteru, no to tam Zachris z pleców jest bezbronny tak naprawdę i tutaj gdyby w tę stronę poszedł Duszko Todorowicz, to mógłby szukać szans na swoje zwycięstwo, ale to jest zawodnik, który przyzwyczaił nas do tego, że raczej pada po ciosach, bo ta odporność nie jest za duża tutaj w starciu z kimś, kto dysponuje mocnym uderzeniem, tak jak Zachris jest wielkim zawodnikiem. Myślę, że ta walka skończy się dosyć szybko na korzyść Zachariza i to przed czasem, więc tak też postawimy na pierwszą walkę na kuponie.
A więc zaczynamy. Fortuna i tutaj możemy postawić bet buildera i skorzystamy z tej opcji oczywiście. Wygra Rees. Kiedy zakończy się walka, to nas nie obchodzi. Jak długo potrwa walka? Minuty mniej niż 11,5 minuty. I będziemy mieli knockout. Kurs 2,05 dodajemy do kuponu. Na stronie MMA Wyniki, tu widzicie cały kalendarz, możemy sobie wejść w tę kartę, to jest to, o czym mówiłem, mamy typuj, punktuj walki, my dzisiaj skupiamy się na typuj i tutaj Zach Rees, Duszko Todorowicz postawimy na Zachariego Reesa przez knockout w pierwszej rundzie. Kolejna walka to walka pań i to nie ostatnia na tej karcie głównej, Ketlen Vieira, Macy Chiasson. No i tutaj trzeba postawić na kompletniejszą zawodniczkę, którą w mojej opinii jest Macy Chiasson, bo to jest przede wszystkim strikerka z dosyć dużym wachlarzem uderzeń, efektownie walcząca, która może też spróbować obaleń, choć w starciu z Brazylijką raczej bym tego unikał. Vieira będzie dążyła do sprowadzenia tego pojedynku do parteru, ewentualnie do tego, żeby przeklinczować. I ja wcale nie wykluczam, że pewnymi fragmentami może udaje się przeklinczować, być może nawet Macy Chiasson sprowadzi do parteru, ale ona jak sprowadza do parteru, to nie jest tam demonem grapplingowym, tylko raczej skupia się na kontroli, a też wydaje mi się, że Macy Chiasson no, albo nie da sobie zagrozić, albo wróci do stójki. W każdym razie przewaga, którą Macy Chiasson zbuduje sobie w stójce, pozwoli jej wygrywać każdą z rund, bo uważam, że tutaj dostaniemy decyzję, którą wyciągnie na swoją korzyść Macy Chiasson i tak też postawię na kuponie. Zaczniemy sobie od strony MMA wyniki. Macy Chiasson, o tutaj faworytką jest Vieira póki co, a ja w opozycji Macy Chiasson decyzją. I tutaj wybory prezydenckie, jakbyście chcieli, też są na Fortunie. Vieira Chiasson. Na kuponie może postawimy, że tu będzie po prostu decyzja. Walka zakończy się decyzją 1.30, jakbyśmy zagrali bet buildera, bo to jest Macy Chiasson decyzja. To tak zagramy. 2.40. Następnie kategoria półciężka Dustin Jacoby, Bruno Lopez. Dustin Jacoby to jest przede wszystkim sprawny kickboxer, który ma też niezłą obronę przed obaleniami, co ma znaczenie w tym pojedynku, bo Bruno Lopez to jest człowiek, który oczywiście też ma ciężką rękę, ale raczej będzie dążył do sprowadzenia tej walki do parteru, do ewentualnie podmęczenia rywala w klinczu, przede wszystkim na presji. I to Może dać mu pewne szanse, bo Dustin Jacoby to jest zawodnik, który w tej presji nie czuje się najlepiej. To nie jest pole, na którym on się odnajduje dobrze. No niemniej jednak dalej mówimy o dobrze wyszkolonym technicznie kickbokserze, który na tak dziurawego Bruno Lopeza, który idzie do przodu, znajdzie lukę. Wydaje mi się, że znajdzie lukę i wygra tę walkę przed czasem, bo Bruno Lopez, idąc do przodu, bardzo się otwiera, no a jeżeli mamy naprzeciwko zawodnika, który potrafi przycelować i to dosyć sprawnie, to gdy ktoś mu zostawia taką furtkę, to on raczej z niej korzysta, więc ja uważam, że Dustin Jacoby wygra tę walkę przed czasem i tak też postawię na kuponie. Zaczynamy od strony MMA Wyniki. No tutaj Bruno Lopez faworytem, więc ja tutaj trochę te słupki pozmieniam. Myślę, że nie w pierwszej, ale być może w drugiej rundzie Dustin Jacoby wygra tę walkę i tutaj wyrównałem trochę te szanse. Porówno się rozkładają, natomiast jeżeli wejdziemy na kupon, to Dustin Jacoby, jak długo potrwa walka? Minuty mniej niż 12,5. Tak ustawię. Następnie mamy starcie Ramiza Brahimaja z Billym Rayem Goffem. Walka, z dwóch walk dostaliśmy jedną, bo i z kim innym miał się mierzyć Brahimaj, bo to miał być Oban Elliott, i z kim innym miał się mierzyć Billy Ray Goff. Natomiast te starcia się posypały z jednej strony. Rywal Koreańczyk, rywal Goffa wypadł ze względu chyba na problemy wizowe, kontuzji dostał Oban Elliott, no i dostaliśmy to zestawienie. I trudno znów nie widzieć tutaj w roli faworyta, w mojej opinii, Billy'ego Goffa, który bardzo dobrze boksuje, ma tendencję do sprowadzania też pojedynków do parteru i tam też nieźle się odnajduje, natomiast no tutaj Ramiz Brahimaj jest takim stricte bejciarzem i bardzo często na tym swoją grę opiera i tutaj raczej bym unikał jakichś tam starć. W stójce oczywiście Brahimaj też coś potrafi, ale dużo lepszym zawodnikiem technicznie przede wszystkim, ale też jeżeli chodzi o siłę uderzenia z Billy Ray Goff. Ja uważam, że ta walka będzie się dłuższymi fragmentami toczyła w stójce i te uderzenia Goffa będą się odkładały na Brahimaju i Goff wygra przed czasem gdzieś pewnie na przestrzeni drugiej bądź trzeciej rundy, no ale tak sobie to właśnie wizualizuję. Tym razem zaczniemy od Fortuny. Goff tutaj jest faworytem bardzo dużym, więc postawimy, że wygra Goff, że wygra przez knockout i to nam wystarczy.
Natomiast na stronie MMA Wyniki tutaj też wszyscy jednomyślnie póki co postawię, że w trzeciej rundzie Grof tego Brahimaja znokautuje. Walka, której poświęciliśmy pewnie ponad godzinę, albo i nawet więcej z naszego, wydaje mi się, że ponad godzinę poświęciliśmy w poniedziałkowym odcinku i to ja to w swój sposób analizowałem. Tomek, korzystając ze swojej wiedzy, obszernie ten pojedynek nam przeanalizował Grzesio, więc o tej walce powiedzieliśmy już tak dużo, że tutaj nie będę powtarzał tego, co mówiłem. Gdzieś tam w skrócie mogę tylko powiedzieć, że Ludowit Klein to nie jest zły zawodnik i uważam, że to nie będzie łatwa przeprawa, że trzeba się wystrzegać pewnych nawyków, które pojawiały się w walkach, czyli nie kopać, nie zaczynać od niskiego kopnięcia, żeby uważać na lewy krzyżowy ustawionego z Mańkuta Kleina, bo to może posłać Mateusza na deski, a Klein z góry też potrafi sprawnie działać, chociaż tam akurat z Mateuszem Gamrotem mógłby być zagrożony, choćby leglockami, bo ja tutaj poddania ze strony Mateusza Gamrota nie wykluczam, natomiast na stójkę trzeba uważać, nie bić się za wszelką cenę i w zapasy. Mówił też w wywiadzie z Patrykiem Prokulskim Mike Brown, że nad kontrolą pracowali i wydaje mi się, że to będzie kluczem do zwycięstwa. Tutaj nie można spoglądać na to, że ktoś mówi, że to znów będzie nudna walka. Tu trzeba wygrać ten pojedynek. Musi być zielony kwadrat na Tapology czy tam na Sherdogu. Ta walka nie daje dużego skoku, to jest walka o utrzymanie w rankingu, ale takie walki też się zdarzają. Ale trzeba uważać na Ludowita Kleina, bo on jest naprawdę sprawny, jest dosyć szybki, kreatywny w tej stójce i bardzo dobrze kopie, jest dynamiczny. Natomiast tutaj presja ze strony Mateusza Gamrota będzie najważniejsza, nie można dać Ludowitowi Kleinowi narzucać tej presji, to Mateusz musi ją narzucić, musi szukać tych sprowadzeń, uważać na ewentualne kontry i wydaje mi się, że Mateusz Gamrot wygra tę starcie decyzją, chociaż jeżeli chodzi o odważniejszy kurs, to ja to tak podzieliłem w poniedziałek odważnie, Mateusz Gamrot decyzją lub poddanie Mateusz Gamrot. Tak trochę mniej odważnie to, że walka zakończy się decyzją bez wskazania zwycięzcy, bo Ludowit Klein też to decyzją może wygrać, tu możemy mieć jakiegoś splita, no i ewentualnie jeszcze Ludowit Klein przez knockout. Natomiast no mój typ idzie na Mateusza Gamrota decyzją, no i z tego miejsca oczywiście zapraszam. Od trzeciej z soboty na niedzielę Mateusz Gamrot, Ludowit Klein, karta główna. Robimy live na naszym kanale, a tymczasem postawmy to na naszym kuponie. Zaczynamy od strony MMA Wyniki. Mateusz Gamrot, póki co nikt nie stawia na Ludowita Kleina, ja nie będę się tutaj z tego wyłamywał. Mateusz Gamrot decyzją. I na Fortunie mamy Fortunę. Mateusz Gamrot jest faworytem, no ale oczywiście my korzystamy z BetBuildera.
Mateusz Gamrot, decyzja. Jakie będą statystyki w tej walce? Mateusz Gamrot z prowadzenia plus 2 na pewno i po kursie 2 dodajemy do kuponu. Dzisiaj nie zeszliśmy poniżej 2. Czy podtrzymamy to na walkę wieczoru? Nie wiem, ale dobrze nam idzie. No i doszliśmy do walki wieczoru, która jest no niezbyt porywająca, trzeba przyznać. Erin Blanchfield, Maycee Barber, pomimo że panie są wysoko w rankingu, nie walczą o pietruszkę, tylko pewnie o status potencjalnej pretendentki. No ale umówmy się, no nie jest to porywające starcie. Erin Blanchfield to grapplerka przede wszystkim, która będzie dążyła do sprowadzenia tego pojedynku do parteru. Z kolei Maycee Barber ma bardzo dobrą stójkę i ona będzie chciała tego parteru unikać sama, też potrafi obalić, no ale tutaj byłoby to głupie, no bo ryzyko sweepa, nawet gdyby obaliła Erin Blanchfield, to ryzyko sweepa byłoby zbyt duże i kwestia poddania czy tam rozbicia z góry, więc tutaj raczej to będzie wyklucza tą Maycee Barber, ale no z kolei jej defensywa przed sprowadzeniami nie stoi na najwyższym poziomie i oczywiście ona w stójce będzie stanowiła zagrożenie dla Erin Blanchfield, nawet bo Erin Blanchfield też prze do przodu i tam musi się wystrzegać, żeby nie dostać zbyt dużo, bo to też może zaważyć na decyzji sędziowskiej, ale uważam, że Erin Blanchfield będzie w stanie sprowadzić ten pojedynek do parteru, będzie w stanie tam pracować. Jak nie będzie w stanie tego robić, to będzie sobie klinczowała, jest też duża, silna, więc wydaje mi się, że tutaj w tę stronę to pójdzie. Nie wykluczam nawet późniejszego skończenia w tym pojedynku na korzyść Erin Blanchfield z tego względu, że Maycee Barber jeszcze na dystansie 5 rund nie walczyła, więc w rundach mistrzowskich wcale tego nie wykluczam i tutaj sobie nawet builderze jakąś taką furtkę na to zostawię. Natomiast no, moją faworytką jest Erin Blanchfield, która przez decyzję, ewentualnie przez skończenie w rundzie czwartej lub piątej, natomiast tak to postawię na kuponie. I dotarliśmy do ostatniego pojedynku. Czy uda nam się tutaj coś skleić powyżej dwóch? Zobaczymy, jak długo potrwa walka. Minuty. Więcej niż 15,5. Mamy na razie 1,75. Jakie będą statystyki w walce? Erin Blanchfield z prowadzenia plus 2 powiedzmy. No niestety, spadliśmy na 1,94. Już tutaj nie będę niczego dokładał, ale myślę, że na tych 6 starciach zrobiliśmy ładny kurs, bo o, tu jeszcze 25% plus Bet Builder Boost do wypłaty 621 zł za piątaka, 141,20 z tym boostem. Taki kupon gramy. Ja go oczywiście wkleję w komentarzu i na stronie tutaj na Blanchfield decyzją postawię.
Lecimy z resztą karty walk. Filho Nascimento. Ja się tu wyłamię, bo coś czuję, że to jednak Jafel Filho wygra decyzją. Tak też postawię. Trevin Giles, Andreas Gustafsson. To jest ciekawe starcie, bo gdyby to był pełny obóz przygotowawczy dla Gilesa, to pewnie faworyzowałbym go w starciu z Gustafssonem, ale on tu wchodzi naprawdę na krótki termin. Wiadomo, Giles ma dużo zawodników dobrych w swoim rekordzie, oczywiście ze wszystkimi przegrywał i to też może świadczyć o tym, że no, walczył z dobrymi, no ale jednak z nimi przegrywał i uważam, że przez to, że wchodzi na zastępstwo, to Gustafsson tutaj zapasami, bo to jest jakby jego domena, te starcie wyciągnie dla siebie decyzją, więc ja stawiam na Andreasa Gustafssona decyzją. Kurt Holobaugh, Jordan Leavitt. Holobaugh ma 4 dychy. Jeżeli Jordan Leavitt nie będzie się bił z Holobaughiem w stójce, tylko będzie go obalał, to wygra również decyzją. Następnie mamy Ryan Dos Santos i Alice Arderlan. No tutaj Ryan Dos Santos decyzją, bez głębszego rozwlekania się na temat tej walki. No i Bolaji Oki, Michael Aswell. Aswell wchodzi do kategorii wyżej, bo to jest nominalnie zawodnik kategorii piórkowej. Bardzo jeszcze z krótszym wyprzedzeniem niż Trevin Giles, chociaż on się szykował do gali Fury na czerwiec, na obronę, czy tam na starcie o pas mistrzowski, no niemniej jednak Bolaji Oki w stójce i może sprowadzać ten pojedynek do parteru, więc wydaje mi się, że wygrywa to przed czasem do max drugiej rundy. Takie są moje typy na UFC Vegas 107. One się oczywiście tu wszystkie pojawiły. Tym się proszę nie sugerować, bo tutaj z racji tego, że ta walka została edytowana, to ja już edytowałem, nim jeszcze ktokolwiek postawił. Jak już będzie znany werdykt, to tutaj będzie wpisana odpowiedni wynik i przy odpowiednich waszych typach będą się albo krzyżyki, albo też te zielone ptaszki tutaj zapalały. Póki co 8 osób wytypowało. Pamiętajcie, że możecie dzielić się tymi typami, a tymczasem to wszystko. No i już na koniec garść informacji. Stawiamy kupony na Fortunie, typujemy na stronie MMA Wyniki, bardzo Was gorąco do tego zachęcam. Tam też możecie punktować rundy i dzielić się swoją punktacją odnośnie walk zakończonych decyzją. Jest do tego odpowiedni przycisk na naszej stronie. A w sobotę od godziny 3 karta główna live z naciskiem na walkę Mateusza Gamrota, bo oczywiście to jest coś, co nas najbardziej interesuje, więc widzimy się w sobotę o 3. Ja za dzisiaj dziękuję. Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze typy na UFC Vegas 107. Do zobaczenia.